Witam wszystkich. Dzisiaj mamy spotkanie Morgana versus Galio. Zobaczymy, kto zwycięży. Mój team to jest Kayle na topie, Corki na bocie, Skarner w dżungli i Sona na bocie. Poprawna kompozycja, dosyć mocne piki, prawda? Ja mam ładne C C, Sona fajny A O E stun, Skarner ze swoim ulti i Kayle może nie tyle C C, co fajna umiejętność zapobiegnięcia śmierci przeciwnika,
trzydzieści sekund do pojawienia się potworów.
yy, sojusznika. Tak jak mówiłem, tutaj troszeczkę się zmieniło w ostatnim czasie. Nie osłaniamy już junglera tutaj, a raczej tu. Z tego względu, że ganki często przychodzą tutaj z tej strony od mida. I wtedy ktoś tutaj na przykład, kiedy gra Blitzcrankiem, to może z-, złapać nas, może ktoś nas złapać na Snera, tak samo na przykład jak Morgana.
Pojawiły się potwory.
No i cóż, był pull, jak widać. Staramy się farmić. To jest to, co zawsze jest naszym podstawowym zadaniem. Bez farmy jesteśmy słabi. Pierwszy skill oczywiście Q, drugi W, plama do farmienia. I farmimy. No tutaj się nie udało złapać go na combo. Straciłby troszeczkę H P. Na szczęście można używać przeciwko niemu autoataków. On ma samą odporność na magię prawie, jak to Galio, więc jest to dobre rozwiązanie. Tutaj troszeczkę plamą go poharasowałem. Trochę chciałem obniżyć H P minionów, ponieważ on bardziej puszuje z tego, co tutaj widać. Nie chciałem, żeby mnie zapuszował do moją, pod moją wieżę. Tutaj dostał klatką. Także już powoli zaczyna przegrywać. Dru-, kolejny punkt w W jest to pierwszy skill, który maksujemy. I staramy się farmić. No niestety Galio zapuszował mnie. Ale tu już idzie gang, widać Skarnera. Proszę bardzo. I trafiona klatka W.
Pierwsza.
Pierwsza krew. Bardzo dobry gank z jego strony. Klatka akurat się udało trafić, więc wszystko poszło dobrze.
No i teraz staramy się szybko spuszować linię, żeby on stracił miniony, złoto i expa. W tym momencie powinienem się wrócić, zakupić może dwa Doran ringi, wykorzystać tą, tego First Blooda, to złoto. No ale tutaj, nie wiem, chciałem popuszować troszeczkę bardziej. Myślę, że to był błąd, trzeba było się wrócić, zwłaszcza że nie mam już many. I tutaj znowu błąd, powinien tym razem wybrać skill E, tarczę. Osłoniłaby mnie przed jego C C, to odrobinę przed obrażeniami, ale przede wszystkim zastos-, zastosowanie takie do obrony przeciwko jego ulti. Tutaj znowu mamy Skarnera, ale chyba nic z tego nie wyjdzie. No i last hitujemy. No, przyszedł Nautilus, jest to bardzo, bardzo silny jungler, jak widać, jak mi życie spadło szybko. Na szczęście udało mi się wyfleszować, a Skarner zabił Nautilusa i był bardzo blisko, mm, zabicia, e, Galia. Jeszcze jeden hit i miałby killa. Teraz oczywiście wybieramy ulti, kajdany duszy. No i wracam się, mam już tysiąc czterysta golda, więc wystarczy mi to spokojnie na Katalista. Tak jest, kupiłem Katalista, starczyło na jednego Warda i udajemy się na mida. Tutaj znowu farma. trzydzieści milionów kontra dwadzieścia pięć. No więc Galio, jak widać, nie radzi sobie źle, jeśli chodzi o farmę. I proszę, pełnym kombem dostał. No, ta tarcza niestety wyleczyła go odrobinę. Teraz postanowiłem udać się na ganka, oczywiście tą stroną, która daje większe prawdopodobieństwo, że jest niezwardowana. Często tutaj nie ma warda. No i proszę. Klatka trafiona, W pod nogi i leży. Teraz ulti. Złapany, klatka, W, zabity. Dobra akcja.
Teraz idziemy po blue. Troszeczkę tutaj chybiony ward. Powinien stanąć w krzakach. Idę z tej strony, żeby mieć bliżej do powrotu do Namida. Proszę bardzo. Teraz wziąłem E, to zapóźnione troszeczkę. No i tutaj farma. Morgano można odrobinę przytankować miniony, ponieważ ona ma spell vampa piętnaście procent. Tutaj znowu gank poszedł od Skarnera. Skarner zapał go na ulti, zapałem go klatką, plama pod nogi. No i z autoataku udało się go zabić. No i teraz niszczymy wieżę. Więc teraz już wiecie, czemu Morganę się banuje. W tym, w tej grze nie zbanowano Morgany i to był też błąd naszego kapitana, czyli Kayle, ponieważ to przeciwnicy mieli first picka. Natomiast przeciwnicy byli na tyle nierozsądni, że wybrali Kennena. Co prawda Kennen tam widzę wygrywa, ma jednego killa, ale no za to my mamy Morganę i ja mam już cztery kille. Morgana jest naprawdę jednym chyba z najsilniejszych czempionów na mida. Myślę, że Wiktor może ją pokonać, Wladimir czasami, no Fizz, Fizza nienawidzę. Nie wiem, kto może Fizza pokonać, chyba tylko, nie wiem, Malphite może. Czasami Ryze, ale tylko jeżeli gra bardzo ostrożnie. Fizz moim zdaniem najbardziej overpowered champion in League of Legends.
Przeciwnik pokonany.
No i mamy już wymaksowaną plamę.
Przeciwnik
Chciałem iść pomóc na bota, ale widzę, że już, już przeciwnicy nie żyją, nie mam już tam po co zaglądać. No, tutaj gang Nautilusa. Jak widać, źle się skończył dla Corkiego.
Sojusznik pokonany.
No i farmimy standardowo.
Przeciwnik pokonany.
Kolejny gank Skarnera. Plama. Klatka ulti. No i proszę, kolejny kill na naszym koncie. dwa tysiące sztuk złota to już jest tyle, że można wykorzystać na kupno Rod of Ages. Bardzo dobry item, im wcześniej go złożymy, tym lepiej, on się musi nastakować. Tutaj ładnie pokonali Teemo. Teemo ma jakiś nowy portret, a być może jest to jakiś skin. Nie, to nowy portret. No i farmimy. Farma nie jest jakaś rewelacyjna, siedemdziesiąt minionów, ale cztery kile i dwie asysty to już coś niezłego. Wardujemy sobie lane'a. Tutaj spingowałem im, że Nautilus idzie. Proszę bardzo, ładny stun. Tu Corki powinien się odsunąć od ściany, niestety tego nie zrobił, ale i tak udało się pięknie, zabili um, oba, obu przeciwników. Zauważyłem, że Galio schodzi na bota, ale on tutaj tylko postawił warda. No ale cóż, nie wiedziałem, czy on tu idzie, czy nie. Ale widzę, że moi się cofnęli, więc nie było sensu. Byłbym sam przeciwko dwojgu, przeciw, dwojgu, dwóm przeciwnikom, więc to jest bez sensu. Spingował mi blue, no ja tutaj rzuciłem jeszcze plamę, żebym tak bardzo mnie nie spuszowali. Przeciwnicy się tutaj zaczaili. Było ich trzech. Widziałem, że idzie z tej strony, tak mi się wydawało, więc wolałem tutaj stanąć. No i proszę bardzo, tam już się toczy walka, ja wziąłem blue.
Tutaj ich widać. O, widać ich. Więc klatka, plama. Osłaniam Skarnera. Ulti. Niestety Galio przerwał swoim ulti moje ulti. No i cofnąłem się, żeby mnie Vayne nie zabiła. Ale samo to odpalenie ulti też dało już całkiem niezłe obrażenia. I pozwoliło wygrać teamfight. Tutaj nasza drużyna robi smoka, a ja z Kayle niszczę wieżę. Proszę bardzo, wieża padła. Teraz się cofamy. Kupuję składową do, do klepsydry. Dobry item na Morganę. Tutaj teraz spingował Skarner Blue. No więc udałem się z nim w tym kierunku. Dobrze wyczuł ga- tego Galia. Ukradł Blue. Klatka W. Kill. siedem zero cztery. Znakomite ganki Skarnera, znakomite wyczucie mapy. Pełna dominacja. I teraz widzę, że tutaj naciskają mocno na bota, więc udałem się w tym kierunku, żeby coś tutaj zdziałać. No tutaj niestety wszedłem w grzyba, więc oni widzieli, że nadchodzę. Korki tutaj się rozglądał, czy gdzieś nie zostali, ale wycofali się. Więc tutaj niszczymy wieżę. Teraz idę na mida, widzę, że tutaj Vayne puszuje. Nie chciałem, żeby zniszczyła wieżę. Ale zawróciłem. Widziałem, że tutaj jest jakaś akcja.
Twoja drużyna zniszczyła wieżę.
Niestety grzyb. No cóż, było blisko, żeby Korki go zabił, ale niestety się nie udało. No i teraz wracam na mida. Tutaj postawiłem warda. Zawsze warto zwardować sobie okolice swojego lane'a, żeby widzieć, co się dzieje. No tutaj niestety nie trafiłem.
Tam widzę, że się gromadzi tych przeciwników. Aż trzech. Korkiego osłoniłem. Sona złapała przeciwnika. Teraz ja go złapałem w klatkę W. Ulti.
Seryjny zabójca. Nie do powstrzymania.
Osłoniłem się tarczą przeciwko ulti Nautilusa. Proszę bardzo, udało się jeszcze złapać Vayne. Szkoda, że nie stanęła w plamie. Ale wystarczyło, żeby Corki ją yy, zabił. Corki niestety za długo tutaj został, nie mieliśmy, nie mogliśmy mu pomóc. Proszę bardzo, chciałem go osłonić, ale wieża go zabiła.
Twoja drużyna zniszczyła wieżę.
No i cóż, niszczymy wieżę.
Twoja drużyna zniszczyła wieżę.
Teraz się wycofujemy po blue. Najpierw wiedźmy, później blue. Na tym etapie gry mogę już zrobić sam tego blue. No i cóż, wracam się. A nie, no troszeczkę tutaj jeszcze spuszowałem. Także po smoku mam już złoto na klepsydrę. Zabijamy tego smoka. dwadzieścia jeden cztery, więc przeciwnicy no nawet nie mogli nam, nas tutaj powstrzymać, gdyby tutaj przyszli nawet. No i tutaj farma. I przeciwnicy postanowili się poddać. Także to była dobra gra. Trzymajcie się, cześć.